No hej, z tej strony Pomidoro, no i w dzisiejszym filmie pokażę wam nowy update w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, no w tej chwili mamy tutaj nowy update i jak, jak już w sumie można zauważyć, mamy nowe huge z najlepszego jajka, które jest już o w tym miejscu. Więc jeszcze przed zaczęciem odcinka przypominam wam o łapce w górze i subik z dzwonkiem oraz wbicie na Discorda mojego, na Discorda Studio na Roblox, który już za niedługo wypuszcza swoją nową grę Skate Race Simulator oraz po prostu zostawcie łapkę w górę, widzowie. Zróbmy tak, że co dziesięć łapek rozdam wam jednego najlepszego peta w grze, tak jak wcześniej był o taki pet, to teraz rozdam wam też najlepszego peta. Oczywiście nie Shiny, ale Rainbow, myślę, że możemy na to pójść i jak widzicie, no przejdźmy sobie do update logu. No hej widzowie, ja jestem już po nagraniu tego odcinka, no i powiem szczerze, że spoko wyszło, ale chciałem wam powiedzieć jedno. Dlaczego ten update jest najgorszym update'em, moim zdaniem, w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć? Otóż to, no wszystko, co tutaj zostało wprowadzone, jest nawet git, jest takie, no można powiedzieć, że przeciętne, jest podobne do poprzedniego update'u, no poprzedni update był trochę lepszy, bo tam był ten świąteczny, ale chciałem wam powiedzieć jedno. Update'y w Pet Simulator X będą co dwadzieścia dni, tak mi się wydaje, bo jak widzicie teraz na screenie, mamy tak, mamy takie coś, że update'y no będą trochę in, inaczej, teraz nie będą cotygodniowe. No i będziemy mieli dwadzieścia pięć nowych krain, będziemy mieli nowego, nowego rebirtha co update, będziemy mieli y, nowe mechaniki, nowe pety, y, trzy nowe minigierki, no i nowe, kla nowe klany, y, w sensie nowe clan battle, czy tam nowe rzeczy związane z klanem. I teraz jesteśmy w klanach, co nie widzowie? Mamy tutaj top clans i jak widzicie mamy New Year Clan Battle. I kończy to się za dziewiętnaście dni. Więc wynika na to, że za dziewiętnaście dni możliwe, że będzie nowy update. No jestem zawiedziony, tak szczerze, bo średnio, średnio, serio. E, no ale fajnie, że będzie chociaż dużo tego do robienia w update'ach. Nie będzie tego mało, będzie tego dużo, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania tego odcinka. Mamy czwarty update, mamy no nowy, nowy, wiecie o co chodzi, nowy rok, więc mamy nowe, nowe światy, nowe, tak jak po prostu B, nie ten, New Boss Chest, aha, okej, ciekawe, nowe rangi, albo w sumie, wiecie co, widzowie, pójdźmy sobie na ostatni świat, bo to jest bardzo ważne, w sensie pójdźmy sobie na, na ostatni świat, żeby odblokowywać i czytać sobie to naraz, żeby nie było tak, że po prostu y, idziemy, no i to jest słabe, że tutaj musimy sobie tak zrobić, lecimy sobie tutaj na następny świat. O, mamy upgrade'a nowego, y, tutaj chyba na drop, więc spoko. Tutaj widzę, że widzowie y, T N T-kami rozwalają, więc tutaj fajnie. Weźmy sobie od razu, załóżmy potki. O! Dlaczego te enchanty teraz widzę mają ten, yy, rap, czy co to jest? Nie wiem, to jest chyba średnia cena, ale ciekawe, ciekawe, że takie coś zrobili w ogóle. Załóżmy sobie tutaj najlepsze enchanty. Wydaje mi się, że teraz jeszcze na końcu, żeby tutaj podboostować sobie, e, jeszcze, nie no, magneta na razie nie potrzebujemy. No i co? Weźmy sobie tutaj oczywiście, e, rozwalmy to wszystko. Ej, tutaj też jest jakaś, aha, dobra, ile to jest to wszystko warte, co mam. Ej, dobra, ciekawe, że zrobili takie coś. Dobra, więc lecimy sobie tutaj, musimy pierw to wszystko przejść i później dopiero za... O, tu jest w ogóle jakiś świat chyba. Co to jest? A to będzie, będzie przejście na następną krainkę, e, żeby po prostu nie używać tele teleporta. E, no i jeszcze tutaj musimy. Dobra, to co? Odpalamy sobie potki, widzowie, żeby tutaj szy szybko sobie to wszystko przeskipować. No i lecimy, lecimy, skipujemy wszystko. Tutaj mamy T N T w ogóle. Aha, dobra, to, to tak działa, że jak widzicie, mamy tutaj trzy i za ile możemy je sprzedać i tam mamy za jedną sztukę ile chodzi. Ej, to ciekawe, to ciekawe, że oni coś takiego zrobili. Zarąbiste imo. Super, że takie coś zrobili. A na zwykłych petach? Na zwykłych petach niestety nie ma, ale na huge'ach, na huge'ach jest trap i to nie od ileś do ileś, tylko normalny, więc ej, spoko, spoko, że widzę też, że podboostowali niektóry yy, trap, więc spoko. Lecimy sobie na następną krainkę. No i tutaj mamy chesta, chyba tego lepszego i tam mamy przejście na następną krainkę. Jakie to jest długie! Co to jest za przejście? Co oni tu zrobili? No giga długie, giga długie przejście wam powiem. No ale co, przy, w tym czasie, kiedy tutaj będziemy sobie teraz rozwalać, żeby oczywiście zdobyć z tego jak najwięcej, coś chyba się trochę buguje, to przeczytajmy sobie do końca ten update log. Mamy nowe rangi, nowe upgrades, nowe shiny relikty, yy, jakieś nowe rarity w ogóle, tier siódmy enchantów, tier ósmy potek, co jest? Clan Battle, ok, yy, Dealer Merchant, Trading Terminal, o mój Boże, wreszcie. New Year's yy, Party, ok. New Year's Gift, Firework Launcher, Exclusive Hoverboard, ekskluzywne enchanty. Ok, czyli chyba nowe ekskluzywne enchanty i tam było więcej. Co to jest? New Enchant. O, nowe enchanty, więc jak widzicie, mamy Diamond Chest Mimic, mamy Massive Comet i mamy Party Time. Dobra, got it. Zobaczmy sobie to w shopie. No i to kosztuje dwa tysiące siedemset, dwa tysiące czterysta. No ale chyba jest najlepsze, więc jeżeli no chcecie, abym kupił coś tutaj ciekawego. W ogóle są też nowe deski, więc też ciekawie, że takie coś dodają. Jeżeli chcecie, abym coś tutaj kupił, widzowie, to zostawcie tutaj sto łapeczek, to coś tutaj pomyślimy i kupimy. A więc co, lecimy sobie tutaj na następny świat. Jak widzicie, możemy już sobie pójść. E, oczywiście, no mamy wszystko włączone, mamy giga dobre pety, więc nie dziwię się. Tutaj widzę, że już widz prawie tutaj rozwala to wszystko. Lecimy, lecimy sobie w takim razie tego T N T Crate'a, e, bo tutaj sporo e, zarobimy z tego. No jakoś tak sporo nie leci, bo jak widzicie, no wszystko nie leci na hita. A ile tam nam jeszcze worldów zostało? To jest chyba ostatni do odblokowania. Oj, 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 jeszcze tego sporo jest. Więc nie wiem, czy ja bym sobie petów nie poszedł po, pootwierać, albo w sumie na razie jeszcze nie. E, możemy sobie tutaj oczywiście jeszcze jakieś różne rzeczy podpalać, ale zobaczmy w ogóle. Czyli na przykład te mogę sprzedać za dwieście koła. E, dobra, czyli to jest chyba taka średnia cena. Spoko, fajnie, że tak coś zrobili, e, bo wreszcie nie będzie tak zróżnicowane wszystko na tej trading pla plazie. Wszystko będzie prawdopodobnie po jednych cenach, więc no, weźmy sobie tutaj tego T N T-ka. Dobra, pospammy sobie nimi. Mamy ich no aż trzysta, więc mi to tam żadnej różnicy nie robi. Więc rozwalamy. No tak wydaje mi się, że sporo ich tutaj zużyjemy. No jeszcze trochę będziemy mieli następną krainę. Dużo tych krain dodali w, yy, właśnie teraz. W ogóle chyba jeden taki chodzi około tysiaka czy coś takiego. No ja nie będę chyba tego sprzedawał. A zobaczmy, ile owocki chodzą. Oj, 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 sto, sto za jednego.
Okej. Okej, możemy iść na następną krainę. Leci to nawet szybko, więc nieźle. O, i mamy wreszcie merchant nowy. Aha, on od nas kupuje te rzeczy. Okej, to jest ciekawe. A jak widzicie, no jest to takie średnio opłacalne, bo na trading plan... Dobra, możemy sobie to zrobić, bo i tak mi nie jest to potrzebne. W ogóle chyba mogę to w nieskończoność sprzedawać. Oj, oj, oj. A nie, dobra, już, już nie chcę. Okej, mamy te większe jary. No dobra, możemy sobie też je tutaj, żeby to wymaksować. Może na ostatnim poziomie będzie coś ciekawego. No, czasem mi się w ogóle to nie przydaje, ale w ogóle ładna krainka, ładna giga krainka. Na następnej nie wiem, co my tam będziemy mieli, ale nie wiem, czemu tam mam buy, czemu mogę to kupić. Ale lecimy. To chyba jest jeden z największych update'ów na razie, patrząc na mapy i na jajka. To, nie, to jest bardzo ciekawe, ten dealer, dealer merchant, który skupuje od nas to wszystko. Czyli tak, po prostu mm, dodali y, te ekskluzywne rzeczy. Tutaj mamy w ogóle y, jakieś nowe rarity, mamy nowe, nowe enchanty. Widzowie, te nowe enchanty nie wiem, po co oni je dodają. Ja mam na przykład po jednej sztuce takiego egzotycznego, a tutaj dodaję już tier siódmy tych enchantów, więc szybko gra się rozwija. Lecimy sobie z następnym T N T-kiem, może sobie wszystkie e, zużyjemy. Dobra, lecimy. No, oby, oby to szybko poleciało. No ale dobra, niech będzie. Zostawmy sobie tutaj autofarma e, i lecimy sobie na spawna, kupić sobie szybko jakieś e, tutaj pety nowe. No oby one nie były jakieś dobre, bo przypominam, że otwierałem te jajka giga długo, no i nie chcę, żeby się ma- zmarnowały te pety. No trochę są lagi, bo dużo osób w tej chwili gra i ja też mam taki sprzęt nie za dobry, nie ukrywam. No i tam mamy ostatnie jajko, w ogóle tam jest chyba jakieś jajko. Co jest? W ogóle one mają jakieś takie kapelusze czy coś? Ej, to ciekawe bardzo. Dobra, o, ale ładne pety. Dobra, otwórzmy sobie ile tutaj możemy, czyli sześćdziesiąt pięć, więcej nie ma co. No i dostaliśmy jakiś Rainbow re Relict, w ogóle to są reliktowe pety. O, oj, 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 ale będzie przeskok, widzowie. Będzie taki przeskok pomiędzy tymi wszystkimi. To jest giga duży przeskok. Jeżeli no dwukrotnie praktycznie e, przelecieliśmy, więc sporo. Co tutaj dostaliśmy? Diamond Flaga, spoko. No tutaj jeszcze tam trochę zostało, więc wydaje mi się, że... A, tutaj widz użył tego, więc bardzo dziękuję. No ale jak ja bym użył, to pewnie by tutaj więcej damage'a zrobiło, więc też użyjmy double po prostu. No i lecimy już na następny world. No teraz już y, te T N T crate'y ładnie tutaj y, dają ten damage, ponieważ mamy już dobre pety. Weźmy sobie jeszcze tu pozbierajmy, bo wszystko się tak porozwalało, to wiecie. I czy my coś tu możemy zrobić? Już nie. Już nie. W ogóle jeden taki chodzi za tysiaka, to sporo. O nie! Czy tam będzie rebirth trzeci? A nie, to jest coming soon, to dobrze. I co będzie następny rebirth? I ja jak, jakby będziemy musieli siedemdziesiąt pięć światów odblokowywać, to będzie grubo. Będzie grubo, wam powiem. Czy my coś tutaj mamy? Mm, nie, ale tam mamy relikta, więc sobie go zbierzmy. Wszystkich jeszcze nie zbierałem, nawet z poprzednich update'ów, bo po prostu mi się nie chce. I nie wydaje mi się, że to jakoś dużo daje te shiny pety. W sumie dają bardzo dużo, nie, nieważne, nic nie powiedziałem, ale co, lecimy jeszcze jednego takiego T N T crate'a i lecimy sobie na arenę numer siedemdziesiąt cztery i na siedemdziesiątej piątej wreszcie będzie rebirth, rebirth numer trzy, no z tego co tam widzę, bo jest tam ten wielki kod, więc no, dobra. Aha, dobra, bardzo mało nam zabrakło i jesteśmy już na ostatniej krainie, więc jest gitek. Tutaj w ogóle mamy jakieś Coś? Nie, to, to nic nie robi. Szkoda, e, szkoda, że to takie po prostu nic nie robiące. Więc co, zostawmy sobie tutaj oczywiście autofarma, tylko mamy to na poprzednim Worldzie. No i mamy tutaj także tab damage, no przyda się na pewno, więc sobie go kupmy. E, tutaj mamy relikta, więc też sobie go weźmy. No i mamy tutaj następny tier. No i co? Ja wydaje mi się, że tutaj sobie T N T Crate'a odpalimy. Niech tutaj e, trochę coinów wleci i zróbmy sobie jakiś mini opening tych ostatnich jajeczek. E, może coś ciekawego tam dropnie. No oby ten, ten nowy huge. A jak jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu, to polecam sprawdzić, bo tam na sto lajkuje rzecz za trzy tysiące dwieście robuxów. Więc co, idziemy na spawna, tutaj niech te pety nam biją. Mamy dwieście dziesięć nowej waluty, się nowej waluty, no właśnie tych e, Emerald Barów. Bym pewnie wszystko odblokował. W sumie spoko, że tak robią, że usuwa się cała waluta praktycznie, zostaje tylko trochę. No i co my tutaj mamy? Mamy nowe pety, mamy tutaj huge nowe, tak, mamy nowe huge widzowe, już nie ma już, nie ma już tamtych e, do dropnięcia. Więc co, otwórzmy sobie sześćdziesiąt pięć jajek, chyba nawet więcej tam wyjdzie. I dostaliśmy jakiś shiny golden y, jakiegoś peta. Aha, dobra, czyli takie z tego co widzę to, to słabe. No ale ten zero siedemdziesiąt y, ileś nam nie dropło, no. Tutaj chyba też. No ale dobra, ile, ile to kosztuje? No to trochę jeszcze będziemy musieli otworzyć. Jeszcze tak z trzy razy chyba i będziemy mieli. A, bo one mi się automatycznie zakładają i tam idą. Dobra, nie skapnąłem się. No i ostatni raz, y, ile możemy. No i co? Y, zobaczmy, co nam tutaj dropnie. No jakieś oule, y, jakieś takie różne rzeczy. No i co? Pewnie na Trading Plazie będzie ten event, więc zaraz sobie tam pójdziemy, sk-, y, zobaczymy. Y, zobaczymy, co tam ciekawego dodali. Więc sobie tutaj odbierzmy też tą nagrodę. Y, no i co? Lecimy sobie na ostatni świat, na którym oczywiście trzeba będzie trochę pofarmić, bo i tak jak powiedziałem na poprzednim filmie, jedna, jeden like równa się godzina otwierania, więc no powiem szczerze grubo. Y, więc jeżeli jeszcze nie macie tam lajka, to y, zobaczcie. No, gdzie są te moje pety? Y, pety mi zniknęły. Gdzie one są? Dobra, chodźcie tu. Czy one tak długo biegną? Dobra, one tak długo biegną. Ojoj, jak dużo waluty już mamy nafarmione. Dobra, trzeba sobie tą nową, nową e, dobić, więc tutaj wszystko zniszczmy oczywiście. No i jak wygląda ta nowa? A, dobra, bo to za milion chyba jej, tak, to za milion dopiero. Więc sobie jej na razie nie odkryjemy, ale prawdopodobnie ktoś już będzie ją za niedługo miał. E, no i teraz tak, widzowie, bo jest ten sposób na gemy i możemy sobie tutaj oczywiście zrobić tak, że my sobie tutaj weźmiemy te diamenty, co nie? I weźmiemy sobie tak, żeby tutaj coinów nie farmić. No i weźmiemy sobie oczywiście magneta. Magnet chyba jest najbardziej O P, ale jakoś tutaj widzicie szybko to nie pada, więc wydaje mi się, że bardziej tutaj teraz na coiny, ale magneta chętnie sobie tutaj użyję. Więc zróbmy sobie tutaj jakiś staw na farmienie. Na razie wydaje mi się, że coinsy, albo coinsy i od Midas Touch. Zaraz sobie coinsy jeszcze na szósty poziom, ale to na razie yy, nie teraz, bo co tutaj mamy? A, Merchant, Traveling Merchant, to tam nieważne. Lecimy sobie na Trading Plaza, widzowie, yy, bo tam mamy pewną rzecz, prawdopodobnie, z tego co mi się wydaje, to tam będzie event yy, noworoczny, ale nie wiem co ile on się odpala, no ale jak widzicie, weźmy sobie tutaj, no i tak, mamy nowy boss chest, ale to tam na poprzednich worldach. Nowe rangi, oj, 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 nowe rangi, a ja mam dopiero dziesiątą. Na razie tego nie wbijam, będzie sobie trzeba tutaj e, pobijać to wszystko. W ogóle patrzcie, ile ma ten pet. Ile ma ten pet, co jest nie tak, dobra. Cie ciekawe. No ale jak widzicie, no tutaj gdzieś mieliśmy, e, gdzie to jest? Mieliśmy New Year Party i New Year Gift, więc pójdźmy sobie na Trading Plaza, bo jeszcze musimy tam oczywiście sprawdzić ten terminal. E, mam nadzieję, że jakieś fajne tam rzeczy będzie można znaleźć, jakieś po taniości. No, nie wydaje mi się, że za półtora miliona coś tam znajdziemy. E, Weź tutaj się wczytaj na, tej, to, na tą Trading Plaza. Dobra, klikamy skip, no i lecimy sprawdzić, co tutaj się pozmieniało, bo wydaje mi się, że wygląd Trading Plazy no mógł się pozmieniać, no i się pozmieniał. I za ile my tutaj mamy ten event? Happy New Year. Aha. E, Nie, nie wiem, o co chodzi, czy tutaj już to było, gdzie to jest to odliczanie śmieszne? Dobra, nieważne, ale widzę, że tutaj już ludzie sprzedają te pety, no ale nie wydaje mi się, że ktoś się będzie kupował, bo to, to już jest po prostu, no takie średnie. I mamy tutaj top sales, mamy live sales w ogóle. E, o Boże, jak to się nam... O, ho, ho. Dobra, mamy pety, mamy tutaj różne Titaniki w ogóle. E, tutaj mamy pety i chyba to jest od najdroższego ustawione. A nie, nie jest, nie jest. No i tak, ja tak jak już na jednym filmie mówiłem, zbieram sobie tutaj, żeby zrobić full e, team właśnie Axolotli, w sensie wszystkie Axolotle w gierce, no ale trochę to będzie. Jak widzicie, mamy tutaj ten New Year, e, ten. <gasps> O, tutaj możemy sprawdzić sobie nowe itemki, bo mamy jakiś slingshot, mamy tutaj e, New Year Gift, więc spoko. No i czy coś tu my mamy? Mamy jeszcze fajerwerki, co jest ciekawą rzeczą. Tutaj widzimy, za ile one chodzą, te rzeczy. Mamy tutaj też Firework Cannon i więcej tej rzeczy nie możemy wyszukać, ale fajnie, faj, fajnie to zrobione. Jakie potki! Co jest? Ale one ładnie wyglądają. Tutaj w ogóle już jest e, super, e, no tak, nie wiem, jak to się czyta. No i to, to jest już tier ósmy. No ja dopiero miałem takie, więc no nie liczę, nie liczę na takie. Ale lecimy sobie do enchantów i zobaczmy, jak wyglądają te. Wyglądają kozacko. I Super Lightning tutaj jest. Z tego co wiem, to to jest jeden z najlepszych enchantów w gierce. Nie licząc oczywiście tych ekskluzywnych. No i co? Tutaj mamy też nowe, y, nowe deski jak U F O. Albo w sumie U F O, U F O chyba jest, tak. U F O jest chyba najdroższe. No i mamy tutaj jajka, mamy diamond. To chyba nowego jajka żadnego nie dodali. Tutaj mamy budki, więc spoko. I tutaj mamy właśnie charmy, yy, więc też spoczko. Tutaj coraz bardziej ta Trading Plaza się, mm, no wiecie, powiększa, powiększa, tak. Więcej osób po prostu jest. Tutaj w ogóle Preston se tańczy. No i tutaj nie widzę za bardzo żadnego odliczania, ale pewnie na nowy rok o, po prostu w, o północy dostaniemy to wszystko, w sensie u nich to jest po prostu chyba inna godzina, więc też tam wiecie, bo u nas to, no, u nas jest to trochę inaczej. Zobaczmy sobie tu jeszcze top selle. E, widzę, że to serwer, serwerowe, oj, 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 ile, ile one się sprzedają w tej chwili? pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, więc co widzowie, ja sobie pójdę podrobić pety, życzę wam miłego dzionka. <clears throat> Mam nadzieję, że już graliście. I co? Życzę wam miłego dzionka jeszcze raz i nara.